Ale wy, chodzi mi, żeby wyluzować siebie samego w środku, żeby mięśni nie spinać.
Nie, nie
Bo kurwa, myśmy się tak spięci, że kurwa...
No dobrze, no ja wiem, kurwa, wiem.
Że
Prowadzi i jedzie z nim pudlem.
Pudel nie prowadzi, nie ma
Zmieniamy tę stronę.
Cały Nic się nie stanie, jak będzie zero zero.
Panowie, kurwa, wy... Powiedz mi, czy w A-klasie nie było takiej drużyny? Są lepsze drużyny w A-klasie niż to kurwa Jantar
Ej, najważniejsze chłopaki na zero z tyłu, a tak coś padnie.
Wiecie co?
Coś padnie.
I ważne jest to, żeśmy do końca grali, nie? Żebyśmy nie opadali na końcówkę.
Dokładnie, ale wtedy mówię, nie za, nie, nie, Nie pchajcie się wtedy do przodu, jak już nie ma sił.
dziesięć minut. Panowie, łapiemy, tak?
Lepiej do środka i z powrotem.
No tak, zobacz.
Długą piłkę na
No grasz i później zobacz, co oni robią sami, co oni mogą zrobić.
Druga.
No ale słuchaj, no lepiej, lepiej zabezpieczać własną, niż później ze środka idzie, idzie
Jak pada bramka, że- że
Chłopaki, nie ma co wiecie,
Tak, ale musisz też...
Nawet jak wpadnie ta bramka, bierzemy piłę, zapierdalamy
Tak,
A chuj gada się takich rzeczach, że bramka wpadnie.
Nawet mówię, kurwa, ale nawet jak wpadnie, żeby nie było, że staniemy.
Panowie, kucamy.
Zacznij od takie, od, jak już kopiesz piłkę do przodu, kurwa, pierwszy, pierwsza minuta spotkania, zacznij, kurwa, piana na ustach, jak trener
Wypychamy.
Chłopaki, kurwa, nie bać się Tak.
mówi, Zapierdalaj za tą piłką i graj, kurwa, jakbyś nie miał
Tego brakowało nam, kurwa.
I panowie, nie wyzywać się, motywować, nie?
Oni cię wpierdalali wszystko.
Żeby nie było
Się tak, nie, nie to, że kurwa.
Coś
Nie, nie, no chodzi, że widziałeś jak oni kurwa i na dupę kurwa jechali.
Jak szmatę, kurwa, i Dla ciebie No i o to chodzi.
I ten Sopot. W poprzednim meczu.
Panowie, klękamy.
Tak samo, kurwa, pan kolega, kurwa, ze stoczni, kurwa, słyszysz mnie?
Ej. Chłopaki,
Albo, kurwa, do remontowej nie wchodzisz.
piętę.
oni są kurwa pewni u siebie grają, taki mają bilans, trzeba im kurwa pokazać.
Kurwa, Panowie, Orkan Gdynia co, nie przegrał u siebie, tak?
Powodzenia, panowie. Powodzenia.
My, dziękuję, nie dziękujemy. My ich jebnęliśmy. W Pucku też kurwa nie przegrali u siebie, też ich jebnęliśmy.
I to w dziesiątkę.
No.
To też zagramy dzisiaj.
Ta sama noga, panowie, wypychamy.
Spokojnie, przede wszystkim gra.
Nie ma teoria na ławce, panowie.
Gdzie jest Damian? Jak Damian się kurwa grzeje do chuja.
Ale kurwa Hans
To co jest grane?
Dobra, panowie, druga noga.
Damian!
A ty jest rozgrzany, tak?
Dawaj się pogrzej, chłopie, a nie strzelasz.
No.
No nie widzisz?
No ale kurwa trener też, zamiast powiedzieć młodemu coś, że ma się grzać, to nic nie powie, nie?
No czeka na czarka, on liczy na czarkę.
Ej.